Z tej strony Gabrixxx. Wala, mówi cena. Pozdro Redex, pozdro Ghost, pozdro Miki. Miki, jak to oglądasz, to wywaliło mi znowu Discorda niestety. Zostawcie łapkę, zostawcie suba. A my zaczynamy pierwszy konkurs Pucharu Świata w tym sezonie. Dzisiaj kwalifikacje w Vikersund do konkursu Mistrzostw Świata w lotach. Mam nadzieję, że wszyscy Polacy się zainstalują. Zakwalifikują. Proszę pomyłkę. Dzisiaj wpadajcie do Redexa i Ghosta. Dam chyba może w opisie ich kanały w komentarzach poniżej dam link i Redex będzie trzymał kolega w też Miki polecam też komentować. Oj, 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 upadek. Mam nadzieję, że ten film będzie długi, a nie taki 5-6 minutowy. Jak nie, no to już będzie on jutro. Ojej. Ja dopiero do szkoły wróciłem, ale z kolegami posiedziałem trochę. Może 10, 15 łapek w górę, a będzie filmik. Nie, nie będzie, ale będzie dużo wyświetleń na mój kanał z tych filmów robi. Trochę użyłem, bo w sumie długo nie było tych filmów. No trochę nie było, no. Trochę. Bo były same shortsy. Jutro też wleci short z skokami na trochę, mam nadzieję, że będzie dużo wyświetleń z tysiące poprzednich. Mamy pierwszą serię. Mamy drugą serię, więc jest dobrze. Będą punkty Pucharu Świata. Jaki to? Pod plecy, ale myślę, że nie będą. Myślę, że ten film będzie miał 10-15 minut. Nie wiem, ile mam czasu, żeby tam wszystko naanimować, więc ogólnie właśnie tych filmów będzie no mniej. Nie będzie tak jak w sumie w ferie, gdzie był prawie codziennie. Znaczy w ferie chyba w ogóle nie było filmów, tak. W ferii nie było filmów chyba. Dwa bardzo różne skoki, no w sumie trochę bliżej, ale miałem nawet dalej. Mam nadzieję, że ten film będzie wam się spodobał, zostawcie łapkę, suba i lecimy. I nawet w dziesiątce, wow, wow, wow. Pozdro. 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 Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Piszcie w komentarzach, co mogę poprawić, bo Nie wiem, czy wam się podobają ten content, a jak nie, no to mogę nagrać coś innego. Mogę nagrać też jakieś filmy, co mogę nagrać z gier, które chłopaki nagrywają, znaczy Redex, bo Ghost nagrywa jakieś rzeczy, w sumie nie wiem, co nawet nie ogarniam. Nie wiem, co nagrywa nowy kolega, ale dziękuję wam za wszystkie suby, które przybyły na YouTube'a. Połamano ostatnio. Też u Redexa będzie nowy film, więc wpadajcie, dam link, jak się tylko pojawi. Dam link do kanałów chłopaków w podpiętym komentarzu. No, więc wpadajcie do nich. Zostawcie suby, lajki, żeby się chłopaki rozwijały tak jak ja. <laughs> Dobra. Zadajcie pytania. No i że będzie dużo wyświetleń. Czy będzie pierwszy poziom? Czy nie? Zobaczymy. Wiem, że słabo mi słychać, ale... Ojoj. Fajna pogoda dzisiaj u mnie, nie wiem jak u was. Nie będzie awans. No, bez punktów w drugim konkursie. Mamy 13:37. Dobrze? Bez punktów w drugim konkursie Pucharu Świata. Fajnie mi się nagrywa tą grę.
Jak kupić akcje ułamkowe, płacąc zaledwie 1 euro?
No i takie, kurde, te reklamy.
Pobierz aplikację Trading.
Żeby było coś widać w ogóle te zaufania, bo... Powiedzcie, gdzie mam dać. Tutaj, gdzie jest ten mobizem. Może tutaj będzie lepiej chyba ta? Nie, tutaj dam na razie, dam tutaj. Albo... Nie no, to można tylko czekać w roku? W roku można... Dobra, tutaj, żebyście coś widzieli. Kusamo! Następny przystanek Puchar Świata.
Jutro piątek nie będzie filmu, w sobotę nie będzie filmu, w niedzielę nie będzie filmów, może poniedziałek i wtorek będą z filmami. Potem będzie piątek, czwartek i piątek, więc taka cztery filmy w tygodniu w sumie. No. Kurde, telefon.